Witam, nazywam się Michał Piotrkowicz i wraz z moim asystentem Krzysztofem Barczakiem zajmiemy się dzisiaj dźwignią udegarami. Inaczej nazywaną po polsku kimura. Najpierw pokażę tą dźwignię wykorzystywaną jako chwyt transportowy. Tutaj łapię za triceps w ten sposób. Okay. I tu wystarczy, że dołożę dźwignia, rękę. Dźwignia jest w ten sposób wyciągana w miarę jak ręka jest doginana ku górze wzdłuż kręgosłupa. Okay? Jeżeli złapię tak, z łatwością przyjmuję kontrolę nad oponentem. Okay? Jeżeli docisnę tutaj rękę do góry i przyciągnę drugą ręką jego, jego głowę do swojej, no to mam totalną kontrolę. Mogę sobie tutaj z nim chodzić. Jak się zacznie szarpać mój przeciwnik, coś próbuje zrobić, no to dozuję odpowiednio nacisk na rękę. Okay. Jeżeli by się stało w ten sposób, że on się z tego wyswobodzi, bo ja zrobię tak, to nie będę uważał, założę klucz na rękę, zamiast szybko złapać głowę i on w ten sposób wyjdzie z dźwigni. Kładę się tutaj, okesa gatame, ciągnę rękę tu, wzdłuż kręgosłupa, ok? Kładę się razem z nim, no i przeciwnik tu się podda. Ważna jest kontrola nad tą ręką. Jeżeli od razu idziemy do chwytu koń-, kończącego, to pamiętajcie o tym, żeby zabezpieczyć to ramię. Ok? Nie mogę go wypuścić. Pewną klasyczną wersją tej e, dźwigni jest wersja e, udegarami z pozycji bocznej. Tutaj się kładę na przeciwniku w ten sposób. Powiedzmy, że mam taką sytuację i teraz tak. Mogę założyć taką dźwignię tutaj, w tą stronę. Ok. Mogę też w tą i to jest kimura, czyli udegarami. I teraz tak.
Przybijcie rękę do ziemi, tu nadgarstek i ściągnijcie do ciała. Jeżeli od razu Wam się uda przy ciele, to skręćcie małym palcem ku górze jego nadgarstek, prawda? O tak. Tak, żeby ręka była wygięta pod bardzo nienaturalnym kątem. Widzicie? Tutaj. I teraz tak. Ja mogę złapać za własną rękę i ciągnąć tu. Ok. Lub przełożyć z ręki do ręki. Najpierw ściągnąć oburącz ku ciele. Ok. I teraz wciągnąć rękę pod łopatkę, ciągnąć wzdłuż kręgosłupa. Drugą ręką mogę go rozciągnąć, odepchnąć w tą stronę. I w ten sposób moje ręce pracują na boki. I mam szybkie poddanie z jedną ręką wolną w razie. Dźwignię to można wykonywać również w pozycji północ-południe, czyli kamishiho gatame. Trzymam przeciwnika w ten sposób, ok, tutaj i teraz tak. Z samej tej pozycji raczej trudno jest atakować ręce, ale jeżeli zmodyfikuję pozycję, ok, tu zejdę trochę na bok, to rzucę ciało trochę bokiem, nie będę centralnie leżał na nie, jego głowie, tylko z boku, kontrolując cały czas, naciskając ciałem na jego głowę, to przyjmuję jakby trochę boczną pozycję, trochę yoko shiho gatame i robię to samo. Skręcam małym palcem do góry, ściągam ku ciału i mam mocną dźwignię. Mogę tutaj go rozciągnąć, mogę utrzymać ciężar ciała na głowie, wciągać po prostu oburącz rękę pod łopatkę i w ten sposób to działa. Okay? Analogicznie do poprzedniej wersji, tylko z innej pozycji. Okay? Ostatnią wersją tej dźwigni jest wykonanie jej w kontrze z dołu z gardy. Okay? Załóżmy, że tutaj Krzysiek e, e, trzymam Krzyśka w gardzie, oparł przez chwilę rękę w ten sposób, wtedy jest najlepiej, albo ja mu ją zsunąłem. Tutaj, ok. Rozpinam gardę i teraz całym ciałem pcham tą rękę w tamtym kierunku, ok, podpierając tu za triceps i za łokieć. Ok, modyfikuję pozycję w ten sposób. I teraz oburącz staram się wciągnąć rękę tutaj w tym kierunku. Ok? Bardzo ważne, żebyście nie próbowali tej dźwigni wyciągnąć w powietrzu w ten sposób. Krzysiek, zaprzyj się. Tutaj Mogę przegrać, ok? On jak jest bardzo silny, to z racji, że jest w lepszej pozycji, może usztywnić rękę i z łatwością z tego wyjść. Ok? Jeżeli przytnę rękę do pleców, teraz spróbuj. To ja wciągam po prostu tutaj tą rękę w stronę kręgosłupa. Pum, a potem idę do góry. Ok? W ten sposób. Jest możliwe również, że przeciwnik, przeczuwając nasz zamiar tutaj, przetoczy się. Ok? Należy dalej trzymać go za tą rękę i ciągnąć dźwignię, pomimo przetoczenia. Ok? Istnieje też dość spektakularna wariacja tej dźwigni. Gdy jesteśmy tutaj, możemy przerzucić nogę dalej w ten sposób. Ok? Złapać go tu, wciągnąć nogi w ten sposób. Ok? Prawie do siadu japońskiego, do seiza. I spójrzcie, wykonuję tą dźwignię bez użycia rąk, po prostu wypychając biodra i brzuch do przodu. Ok? On dalej może się przetoczyć, więc powinienem to zrobić o tak, nie prostując się, obejmując go tutaj ręką. Hop. Dźwignia jest bardzo mocna i dość upokarzająca, bo mogę sobie nawet pomachać do Was ręką, wyciągając. Dziękuję. Na dzisiaj to wszystko, czym chciałem się z Wami podzielić.